Dzisiaj trochę o naszych marzeniach. Dużo mówiłam o dwupunkcie, o pracy z marzeniami, o pracy z intencją, ale często jest tak, o czym już też wspominałam w którymś z poprzednich filmów, że często jest tak, że marzenia spełniają się wtedy, kiedy odpuszczamy albo kiedy nawet o nich po prostu o nich zapominamy. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Znaczy troszkę wiem, a trochę nie wiem i podzielę się dzisiaj z Wami moimi refleksjami. Mam wrażenie, że gdy czegoś bardzo, bardzo chcemy, to wygląda to troszkę tak, jakbyśmy tak mocno ściskali tą naszą intencję, jakbyśmy ją trzymali w garści, a żeby to nasze marzenie zadziałało, żeby ta intencja zaczęła działać we wszechświecie, musi odlecieć, musi polecieć i przynieść nam z powrotem to spełnione marzenie. Więc tak naprawdę to jest troszkę tak jak też w dwupunkcie. Musimy skupić się na tej intencji, a później skupić się tylko na tych dwóch dłoniach. Musimy puścić tą intencję, musimy ją odłożyć na jakąś taką wirtualną półeczkę. Musimy przestać ją mielić w umyśle, bo często staramy się kontrolować to nasze marzenie, staramy się, żeby ono z umysłu się zrealizowało. Próbujemy cisnąć, próbujemy wykombinować, co by tutaj zrobić, żeby to marzenie się spełniło, ale często po prostu tak się nie da. Często trzeba odpuścić, trzeba czasami zapomnieć o tym marzeniu. I tak było z jednym z moich marzeń. Zawsze marzyłam, żeby mieszkać gdzieś na odludziu w małym domku. Ale nie składało się, mówiąc krótko. Nigdy nie miałam w tym okresie, kiedy już pracowałam i szukałam jakiegoś miejsca dla siebie. Nie miałam po prostu pieniędzy, żeby kupić jakąś działkę, żeby się wybudować, żeby kupić jakiś dom. I gdzieś z moim mężem zafiksowaliśmy na tym, że musimy najpierw mieć pieniądze, żeby móc się wyprowadzić z miasta. I gdzieś to nas blokowało. Z tymi pieniędzmi to wiadomo, jak młodzi ludzie kończą studia, no to te pieniądze raz są, raz ich nie ma, raz jest jakaś lepsza praca, lepsze zlecenie, a później już niekoniecznie. Więc gdzieś to nasze marzenie cały czas było gdzieś, ale musieliśmy je po prostu odpuścić, bo nie było nas stać na własny dom. I wynajmowaliśmy mieszkanie. Na początku takie duże mieszkanie z innymi ludźmi, później wynajęliśmy już sami mieszkanie.
I sprawa zaczęła się zmieniać, kiedy byłam w ciąży. Bo gdy byłam w ciąży, dotarło do nas, że to mieszkanie jest trochę za małe, żeby zmieścić kolejną osobę. Wiadomo, że wszędzie się da, ale odwiedziła mnie koleżanka i tak spojrzała i mówi, a gdzie ty w ogóle tutaj jakiś wózek postawisz, cokolwiek, nie? I wtedy się zaczęłam zastanawiać, że kurczę, no rzeczywiście, trochę słabo. I wtedy zaczęliśmy przeglądać ogłoszenia. Doszliśmy do wniosku, że rzeczywiście przydałoby się troszeczkę większe mieszkanie. Ale okazało się, że od czasu, kiedy wynajęliśmy nasze mieszkanie, ceny mieszkań w naszym mieście poszły bardzo, bardzo w górę. I nie dość, że nie dało się już znaleźć mieszkania o metrażu takim jak nasze w takiej samej cenie, tylko były już znacznie droższe. To już nie mówiąc o dodatkowym pokoju, to już graniczyło z cudem. Ceny najmów przekraczały dużo, dużo nasze możliwości. I wtedy nagle pojawił się w głowie pomysł. Nasi znajomi kupili dom i wróciło to marzenie o tym, żeby mieszkać w domku. I stwierdziliśmy, że czemu szukamy mieszkania, że może przejrzymy ogłoszenia pod kątem domu. Wtedy już obydwoje pracowaliśmy zdalnie, więc to miasto już tak naprawdę nie było nam do szczęścia potrzebne. Właściwie nie korzystaliśmy z uroków miasta. I zaczęliśmy przeglądać ogłoszenia, poszukiwać domów w promieniu jakichś tam 50-60 kilometrów, nawet 100 kilometrów w promieniu od naszego miejsca zamieszkania. I trafiliśmy na dom, który kosztował, wcześniej trafiliśmy na inny dom, ale nam ktoś go zwinął sprzed nosa, później jeszcze był jakiś, ale był w bardzo słabym stanie. I później był dom w cenie naszego mieszkania. I się zastanawialiśmy, co może być nie tak z tym domem. Myśleliśmy, że może jest jakiś niewykończony albo coś, a się okazało, że był to nowy dom. Tylko dom był w lesie, na obrzeżach lasu i po prostu był słaby dojazd do miasta, więc dojeżdżanie codziennie do pracy dla osoby, która pracuje w takim systemie, było po prostu niewygodne, dlatego cena domu też była atrakcyjna, a dla nas było to idealne rozwiązanie. Jedyne, co potrzebowaliśmy do pracy, to internet. No i okazało się, że ten internet również się znalazł.
Z internetem też była ciekawa historia. Ponieważ dom był przy puszczy, to generalnie żaden standardowy internet nie działał. Aż w końcu mój mąż wyszukał jakiś internet, teraz nie pamiętam, jak się nazywał. W każdym razie dostaliśmy z salonu, wzięliśmy ten internet do wypróbowania.
I to była zima. Wieczorem pojechaliśmy przed ten dom zobaczyć, czy po prostu internet będzie łapał. I gdy już skręcaliśmy w uliczkę, przy której był ten dom, nagle na naszej drodze stanął taki wielki jeleń z ogromnym porożem i tak stanął, tak jakby spojrzał na nas znacząco i majestatycznym krokiem wszedł z powrotem do lasu. I odczytałam to oczywiście jako znak. I gdy zaparkowaliśmy przed tym domem, okazało się, że internet nie działa. Ale w kontekście tego jelenia i tych wszystkich marzeń wydawało mi się to wprost niemożliwe, żeby to nie działało. Więc powiedziałam mężowi, żeby może przeparkował samochód, że może dom zasłania sygnał, żeby przeparkował samochód parę metrów dalej. I okazało się, że internet zaskoczył i mogliśmy się przeprowadzić się z małego mieszkania w centrum miasta. A dzisiaj to już teraz tam jest smog, że aż strach. I mogliśmy przeprowadzić się do domu, który miał 164 metry, jeżeli dobrze pamiętam, czyli aż nadto. I kosztował nas tyle samo, co tamto mieszkanie. Więc było to spełnienie tego marzenia, ale w sposób, którego się zupełnie nie spodziewałam. I z jednej strony do tej całej przeprowadzki doprowadziło po drodze też dużo wydarzeń, które nie należały do przyjemnych, wręcz można je nazwać traumatycznymi. I musiało się zadziać dużo nieprzyjemnych rzeczy, żeby otworzyła się przestrzeń na tą przeprowadzkę, na ten dom. A z drugiej strony ten dom otworzył z kolei kolejne nowe przestrzenie, też pod kątem tworzenia.
I w ten sposób otworzyła się też przestrzeń do pewnych działań kreatywnych, między innymi do nagrywania muzyki, bo wiadomo, że w mieście nie jest to łatwe, bo albo muzyka przeszkadza sąsiadom, albo sąsiedzi przeszkadzają w nagrywaniu muzyki. A tak pojawiła się przestrzeń do tworzenia. I też mieszkając w tamtym miejscu mieliśmy możliwość sprawdzenia w życiu, gdzie tak naprawdę chcielibyśmy mieszkać, czy mieszkanie na odludziu nam pasuje, jaki region nam pasuje. I to też doprowadziło nas do miejsca, w którym jesteśmy tutaj, ale to już całkiem inna historia. W każdym razie było to właśnie dokładnie tak, że było to marzenie. Musiałam je jakoś odpuścić. Już idę. Musiałam je na chwilę odpuścić. A teraz muszę uratować dziecko.
To moje marzenie musiało być na jakiś czas zapomniane i gdy o nim właściwie zapomniałam, pojawiło się. Ale tutaj też trzeba pamiętać, żeby nie mylić tego odłożenia marzenia z rezygnacją, bo tutaj nie o to chodzi, żeby poddać się i zrezygnować z marzenia i stwierdzić, że ono się nigdy nie spełni, tylko żeby po prostu gdzieś je tam mieć w podświadomości, trzymać pod poduszką, ale przestać czekać, rozglądać się i zastanawiać się cały czas, kiedy to się wydarzy. Tylko czasami warto zająć się po prostu czymś innym i w międzyczasie to marzenie samo się spełnia. Podobnie u mnie było, jeżeli chodzi o sprawy związkowe, o tematach <laughs> związkowych i poszukiwanie partnera. Jeszcze obiecałam komuś nagranie filmu, więc pewnie film osobno się pojawi. Ale tutaj była podobna sytuacja, że kiedy tak naprawdę zajęłam się sobą, jakimś tam swoim rozwojem i byłam z siebie zadowolona, powiedzmy, zadowolona sama ze sobą, to wtedy też pojawiła się osoba, która też była pełna sama w sobie i można było coś fajnego wykreować razem. Więc też nie szukając specjalnie się znalazła ta druga połówka. Więc warto czasami odpuścić. Jak to jest z tymi marzeniami, że gdy gdzieś tam odpuszczamy, przestaniemy cisnąć, zajmujemy się czymś innym, to pewne rzeczy same się zadziewają. Ten wszechświat ma czas, żeby nam odpowiedzieć, bo gdy cały czas ciśniemy i zaglądamy, próbujemy zajrzeć za tą kurtynę rzeczywistości, podejrzeć autora tej książki o naszym życiu, podejrzeć kilka stron do przodu, to wtedy zaburzamy ten proces tak naprawdę. Im bardziej wchodzimy w mental, gdy nasz umysł zaczyna za bardzo kombinować, wtedy nie ma przestrzeni na tą intencję tak naprawdę, bo ta intencja płynie z serca i mam wrażenie, że ten umysł <laughs> zakłóca przekaz serca. Natomiast gdy gdzieś jesteśmy sami ze sobą, gdzieś zaczynamy się zajmować czymś innym, to te wszystkie rzeczy, o których marzymy, mają prawo się zadziać. Mają możliwość właściwie się zadziać. Jest też kwestia, czy w ogóle marzyć.
I mamy jeszcze takie dylematy, bo z jednej strony mamy to odpuszczanie marzeń, a z drugiej strony mamy pracę właśnie z dwupunktem, kiedy robimy dwupunkt w jakiejś intencji, ale mam wrażenie, że to się nie wyklucza, bo gdy robimy ten dwupunkt, to właśnie to marzenie też tak naprawdę tą intencję wypuszczamy w przestrzeń i musimy przestać mielić ją umysłem, żeby się zadziała, żeby ten wszechświat nam odpowiedział. Ale jest jeszcze jedna kwestia właśnie związana z tym odpuszczaniem, z tym WW i z tym płynięciem z prądem tych marzeń, ale z drugiej strony możliwe jest też życie bez marzeń, czyli płynięcie z tym prądem życia i otwieranie się na wszystko, co przychodzi.
To z jednej strony odpuszczenie życia.
I to też jest ciekawa opcja, bo często nasze marzenia jednak gdzieś tam płyną z umysłu. I cały czas jesteśmy jakby na tym etapie, na którym jesteśmy, tak? I trudno nam sobie wyobrazić przyszłość, bo tak naprawdę to, co wiemy, ograniczone są do tego tu i teraz. I nie wiemy, kim będziemy za 5 minut, za 5 lat. I nie wiemy, czy to nasze marzenie będzie wtedy satysfakcjonujące, bo często jest tak, że po latach nasze marzenie się spełnia i się okazuje, że nasze wyobrażenia gdzieś tam rozbiegają się z tą rzeczywistością i szukamy dalej, dalej szukamy nowych rzeczy. Więc taką alternatywą jest też takie właśnie bycie tu i teraz, ten cały mindfulness słynny, to płynięcie z prądem życia i otwieranie się na to, co przypływa i przyjmowanie tego i takie zaufanie wobec wszechświata, że dostaniemy to, czego potrzebujemy, to, co gdzieś jest wpisane w naszą ścieżkę, to, co jest zgodne z naszą wibracją, to, co sprawi, że nasze życie będzie pełniejsze i piękniejsze. Więc macie wybór: albo marzyć i odkładać marzenia na półeczkę, albo odpuścić marzenia zupełnie. I tutaj jeszcze <laughs> ostatnie postscriptum, że odkładanie marzeń na półeczkę to wcale nie znaczy, że to musi trwać latami, tak? Bo tą odpowiedź od wszechświata możecie dostać za 3 minuty, a możecie dostać.
Jeszcze
Przypomina mi się słynny cytat z Kubusia Puchatka. Im bardziej Puchatek zaglądał do środka, tym bardziej prosiaczka tam nie było. I troszkę tak jest, że im bardziej próbujemy podejrzeć tą naszą przyszłość, próbujemy wywróżyć sobie, kiedy to nasze marzenie się spełni, tym bardziej się nie spełnia. Więc przestańmy podglądać, żyjmy, a wszystko wydarzy się szybciej niż podejrzewamy. Im mniej będziemy popędzać życie, tym będzie żwawiej spełniać nasze marzenia. To chyba dzisiaj koniec wątku marzeń i odpuszczania. Film był, jak widzieliście, troszkę pociachany, bo miałam przerwy przez pogodę, dzieci i różne inne czynniki. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś tam było spójne. Jeżeli Wam się podobało, możecie udostępnić komuś film, zasubskrybować kanał, wspierać kanał na Patronite, PayPalu i innymi ścieżkami. I widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.